Skoda 19T jest to tramwaj pięcioczłonowy z częścią niskopodłogową, która wynosi ponad 60%. Tramwaj posiada trzy wózki, dwa wózki aktywne, to znaczy z silnikami, do tego jeden środkowy wózek toczny. Tramwaj ma ponad 30 metrów, pojemność jego to jest ponad 250 pasażerów. Tramwaj ma napęd asynchroniczny, czyli są to silniki prądu zmiennego. Dzięki temu jest on bardziej ekonomiczny, jest on cichy, ma możliwość rekuperacji energii, to znaczy, że podczas hamowania może tą energię oddawać i jeżeli się znajduje w pobliżu odbiornik, czyli kolejny tramwaj, który ma możliwość pobrania tej energii, jest to po prostu bardziej oszczędne rozwiązanie. Uruchomienie tramwaju. Musimy przede wszystkim załączyć baterię akumulatorów. Tramwaj nam się przygotowuje i w tym momencie następuje kolejny krok, czyli załączamy, włącza nam się komputer pokładowy. W tej chwili wyświetlił się nam komunikat, że owszem, tramwaj jest przygotowany do jazdy, ale ponieważ nie jest podniesiony pantograf, czyli nie mamy zasilania trakcyjnego, dlatego jest blokada jazdy, czyli nie ruszymy tramwajem. Podnoszenie pantografu jest realizowane automatycznie przy pomocy napędu elektrycznego. Na pulpicie znajdują się kontrolki, które informują nas o stanie urządzeń tramwaju. Oczywiście nie o wszystkich, ale o części z nich, które są najbardziej istotne i to są informacje dla motorniczego, jak również przy pomocy przycisków motorniczy sobie uruchamia pewne funkcje, czyli może ustawiać lusterka zewnętrzne, położenie lusterek płaszczyzn, bo rozkładamy ramię ręcznie, natomiast płaszczyzna lusterka jest już uruchamiana elektrycznie. Oczywiście tutaj jest sterowanie drzwiami, czyli otwieranie i zamykanie, uruchamianie wycieraczki, zablokowanie ewentualnie części drzwi, bo taka możliwość też jest, czyli że możemy na pętli nie otwierać wszystkich drzwi.
Mamy również tutaj możliwość regulowania podnóżka dla motorniczego, ponieważ to każdy sobie motorniczy może dostosować do własnego wzrostu, do długości nóg. Oczywiście jest tutaj sterowanie ogrzewaniem, sterowanie klimatyzacją, tak i kabiny, jak i całego pojazdu. Dodatkowo motorniczy również włącza nam panele informacyjne, włącza system informacyjny. Dwa monitory, na którym możemy sobie wyświetlać podglądy ze wszystkich kamer, które znajdują się w pojeździe, czy to kamery wewnętrzne, czy to kamery zewnętrzne. Ponieważ w tramwaju są zapowiedzi głosowe, one są oczywiście realizowane przez automat, to jest nagrane, czyli mamy podaną nazwę albo bieżącego przystanku, na którym się znajdujemy, bądź podczas przemieszczania się pomiędzy przystankami mamy podawaną nazwę następnego przystanku. Natomiast również motorniczy posiada mikrofon, żeby w sytuacjach awaryjnych bądź w sytuacjach objazdu mógł poinformować o tym pasażerów. Mamy radiostację i jest to radiostacja, przy pomocy której motorniczy może się porozumieć z centralą ruchu, może się porozumieć z zajezdnią, czyli zgłosić awarię pojazdu, może zgłosić jakieś utrudnienie na torowisku, na przykład źle zaparkowany samochód. Jest to przycisk do uruchomienia nożnego piasecznicy, czyli w momencie, kiedy tramwaj hamuje i jest taka potrzeba, bo szyna jest śliska, jest podsypywany pod pierwsze koła piasek. To jest realizowane automatycznie, to układ przeciwpoślizgowy, jeżeli coś takiego wykryje, to będzie nam to realizował automatycznie. Natomiast motorniczy również ma możliwość nożnego, nazwijmy to w ten sposób, podsypania piasku. Jeżeli sam stwierdzi, powiedzmy, że tramwaj po prostu wpada w poślizg, w tym momencie jest taka możliwość. Drugi to jest taki, nazwijmy to pedał bezpieczeństwa, czyli w przypadku gdyby motorniczy zasłabł, coś się stało i spadnie mu noga z tego przycisku, w tym momencie po pewnym czasie po prostu tramwaj zacznie z automatu hamować.
Mhm.
Jest to dźwignia, przy pomocy której motorniczy bądź jedzie, bądź hamuje. To, co w starego typu tramwajach właśnie jest realizowane przy pomocy pedałów, które się znajdują pod pulpitem, tutaj jest to robione zadajnikiem ręcznym.
Mhm.
W przypadku, kiedy motorniczy zauważy jakąś przeszkodę na drodze i musi gwałtownie zahamować, nie pomoże mu tylko hamowanie z zadajnika, ponieważ przy pomocy zadajnika realizujemy tak zwane hamowanie robocze, czyli hamowanie standardowe, dojeżdżamy do przystanku, dojeżdżamy do przejścia dla pieszych, w tym momencie po to nam służy zadajnik. Natomiast jeżeli mamy sytuację awaryjną, Nie wiem, motorniczy zauważy na przykład, że coś jest na torowisku, czy to będzie na przykład przechodzący niefrasobliwy człowiek, czy to będzie coś, co leży, a on nie wie, co to jest. W tym momencie po to ma właśnie przyciski taki nagłego hamowania, jak i awaryjnego hamowania. Droga takiego hamowania jest znacznie krótsza. Oczywiście nikt nie postawi ponad 40 ton na miejscu <laughs> naraz. Ale jest ona znacznie krótsza niż tak zwane hamowanie robocze. Jeżeli hamujemy tak zwane hamowanie robocze, to hamujemy przede wszystkim silnikami. Potem na samym końcu przy prędkości poniżej 5 km na godzinę włączają nam się hamulce tarczowe dodatkowo, czyli to są tak zwane już później hamulce postojowe. Natomiast przy nagłym hamowaniu bądź przy awaryjnym hamowaniu w tym momencie jest realizowane jeszcze dodatkowo hamowanie przy pomocy tak zwanych hamulców szynowych. Włącza się nam również z automatu system piaskowania. Tramwaj jest wyposażony w platformę, która, jeżeli jest taka potrzeba, czyli jest to zasygnalizowane motorniczemu, bądź motorniczy dojeżdżając do przystanku widzi, że stoi osoba niepełnosprawna na wózku inwalidzkim, ma możliwość wysunięcia takiej platformy. Platforma się wysuwa. Platforma znajduje się przy drugich drzwiach, niezależnie od kierunku jazdy, to znaczy, że w tym wagonie posiadamy dwie takie platformy. One są wysuwane i wsuwane elektrycznie. W tym momencie osoba na wózku może łatwiej dostać się do pojazdu, ponieważ platforma pochyla się. Bądź oprze się nam o krawężnik, jeżeli jest to torowisko i przystanek zabudowany na zasadzie wysepki. Natomiast jeżeli tej wysepki nie ma, to i tak pochylenie to umożliwia osobie niepełnosprawnej swobodniejszy wjazd do pojazdu. Ta listwa to jest przycisk otwierający drzwi. To znaczy zastępuje ten przycisk i to jest właśnie dedykowane dla osoby niepełnosprawnej, która siedząc na wózku może mieć problem z otworzeniem sobie samoczynnym drzwi. Natomiast w tym momencie to jest listwa, która dubluje nam ten przycisk. Tu mamy stanowisko, gdzie wózek można przypiąć, ponieważ znajduje się tutaj pas. I w tym momencie można go przypiąć. Taki wózek jest zabezpieczony podczas jazdy. Tramwaj 19T został wyposażony w klimatyzację w przedziale pasażerskim, czego do tej pory w naszych pojazdach nie było. Klimatyzacja jest załączana przez motorniczego, ma ona schładzać nam wnętrze pojazdu przynajmniej o kilka stopni w stosunku do temperatury zewnętrznej. Wiadomo, że w takim pojeździe jak tramwaj, przy tak częstych przystankach, jakie znajdują się na trasie, nigdy nie osiągniemy takiego efektu, jaki mamy na przykład we własnych samochodach przy dalszej jeździe na dłuższej trasie. Natomiast na pewno jest to sytuacja komfortowa dla pasażerów, ponieważ jednak jest odczuwalna różnica pomiędzy temperaturą wewnątrz jak na zewnątrz pojazdu. Tablica wewnętrzna, która pokazuje nam przebieg trasy, to znaczy oprócz numeru linii pokazuje nam Bieżący przystanek, na którym jesteśmy, i kilka kolejnych przystanków. Wiadomo, że nie pokaże nam całej trasy, bo tych przystanków jest za dużo, ale również informuje nam, ile pozostało nam do przejechania jeszcze przystanków do końca, czyli do następnej pętli. W wagonach 19T mamy specjalnie przygotowane i przystosowane miejsce do przewozu rowerów. Zostało to zrealizowane w ten sposób, że zniknęło nam rząd siedzeń, który znajdował się w podobnym wagonie, jakim jest 16T, i to miejsce zaadaptowano, robiąc dodatkową poręcz, o którą można swobodnie sobie oprzeć rower. W stosunku do poprzedniej wersji Skody zlikwidowano siedzenia w pierwszych członach i w ostatnim naprzeciwko siebie. Były sygnały od pasażerów, że takie siedzenie jest po prostu niewygodne i dlatego przy kolejnych zakupach zwracaliśmy na to uwagę i dlatego Skoda Transportation zaprojektowała inne umieszczenie siedzeń w skrajnych członach.